Gram dzisiaj w Uno z Luczkiem i mam takie dobre karty. Ja wyrzucam siódemkę i jest to kolor żółty, a Luczek on też ma 15 kart i zobaczymy, kto jest lepszy w Uno.
Na pewno ja będę mieć takie najlepsze karty, ehehe, zaraz się zdziwisz.
Nie ma szans, bo ja cię rozwalę i teraz zamienię kolejność, więc ja w takim razie znowu mogę zagrać kolejną kartę i cię zablokuję. Co ty na to? <laughs> Haha, i co teraz?
Dobra, to jest akurat bardzo ciężkie, muszę dobrać te karty.
Nie, Luczek, czekaj, ja cię zablokowałem, a to oznacza, że ja muszę zagrać jakąś kartę i czekaj, mogę niby dołożyć ci plus 5 kart, a nawet mam jakąś tutaj nielegalną kartę. O, ona sprawi, że Luczek będzie mieć plus 99 kart do dobrania, ale na razie tego nie użyjmy. Dobra, teraz twoja kolej.
Ja w takim razie też cię zablokuję, ahaha.
Ej, no co ty zrobiłeś? Ale dobra, wiesz co? Akurat dałeś teraz zielony kolor, a ja troszeczkę tego koloru mam, więc sobie powyrzucam trochę tych kart.
Nie ma takiej opcji, teraz ja zrobię, żebyś ty miał plus 2 karty.
Ej, co ty zrobiłeś? Ale Luczek nie wie, że ja mogę to odbić i ty teraz musisz dobrać plus 4.
A, to było mega słabe, Pimpek, ale dobra, wydaje mi się, że i tak ja to wygram.
Nie, bo ja, patrz, teraz rzuciłem dwójeczkę, taką różową albo czerwoną i o, zmieniłeś kolor na niebieski. Jak fajnie, a czekajcie, ja mam aż 3 zamiany strony gracza, ale świetnie!
Ej, chwilę, ty jesteś za dobry, Pimpek. Nie no, ty naprawdę masz takie karty?
Widzisz, co się teraz dzieje? I uwaga, proszę bardzo, ciekawe, co ty teraz zrobisz, bo ja mam tylko 6 kart, a ty zaraz zmieniłeś kolor, naprawdę!
Hehehe, i co, Pimpek, zaraz przegrasz.
O, nie mogę użyć na razie tej karty, zrobimy to na samym końcu. Teraz sprawimy, żebyś zmienił kolor na zielony i dobierasz 5 kart.
Faktycznie tyle tego dobrałem, no nie, Pimpek, ty przesadzasz.
I uwaga, zobacz na mnie, mi zostały tylko 4 karty, to tak mało!
Dobra, w takim razie zmienię kolor, ahaha, i co, Pimpek, patrz, zaraz to wygram.
Ej, co ty zrobiłeś? No nie, ja mam 4 karty i mógłbym niby rzucić tą super kartę plus 99, ale na razie tego nie zrobię, spokojnie, nie mogę wyrzucić się z tej karty, bo zrobimy ją na samym końcu. Jeżeli Luczek będzie myślał, że wygra, to wtedy ją rzucimy.
Haha, chyba zaraz to wygram, Pimpek, ty jesteś taki słaby.
No nie wydaje mi się, bo ja tutaj daję ósemeczkę i zmieniam kolor, na przykład na taki zielony.
O, jaki to jest skibidi kolor, dobra, ja w takim razie będę lepszy, też mam zielony.
Ej, czekaj, Luczek, wiesz, jak mi bardzo dobrze idzie, ale cię teraz rozwalę, no nie mogę, to chyba jest twój koniec.
O nie, jak ja mam teraz, co mam zrobić? Nie wiem, Pimpek, ty chyba naprawdę oszalałeś.
Mohoho, i co teraz? Wyrzucać czwórkę? To ja wyrzucę siódemeczkę.
W takim razie zmienię kolor, tak jest.
No co, naprawdę? Ale chwila, ja też mam siódemkę i to dodatkowo taką zieloną błochą. I co teraz? Zostały mi dwie ostatnie karty.
O nie, w takim razie ja nie dam rady, ja muszę dobierać karty.
Naprawdę? O, no to ci chyba współczuję, ty masz już ich 12, naprawdę, a ja, uwaga, będę mieć ostatnią kartę.
O nie, Pimpek, dlaczego? Ja muszę dobrać w takim razie i czekaj, może zmienię kolor na przykład na inny.
Ej, czekaj, co ty zrobiłeś?
<laughs>
Ja muszę teraz dobrać plus 5 kart? Ale czekaj, ja chyba mogę użyć tej plus 99!
9, tylko chwila, nie zdążyłem, no!
Ty teraz masz tyle tych kart.
No co to było? I chwila, moja karta plus 99, gdzie ona zniknęła?
Ty miałeś jakąś dobrą kartę? Nie no, Pimpek, ty udajesz.
O, no nie gadaj, dobra, może uda mi się ją dobrać z powrotem, no nie! Muszę rozwalić Luczka, żeby to on miał tyle tych kart, że to przegra, a ja byłem tak blisko wygranej, dlaczego jej nie rzuciłem?
Ty, Pimpek, pewnie nie miałeś żadnej karty, ty blefujesz, ja wygram w tą grę.
Nie no, mówię ci prawdę, serio miałem taką dobrą kartę, ale czekaj, czemu ja teraz cały czas dobieram karty i mam ich więcej od ciebie?
Hahaha, wiesz co, ja to wygram tylko chwilę, muszę, o, dobrać i teraz gram dalej.
No co, ty teraz dajesz trójeczkę? To ja też mam taką trójkę, dawaj, wyrzucamy się z kart i uwaga, ej, czekaj, ty masz tych kart coraz mniej, no nie gadaj, co ty niby zamierzasz teraz zrobić?
Muszę niestety chyba dobrać, o nie.
No i co, dobrze ci tak, ile ty teraz masz tych kart? A ja wyrzucam jeszcze jedną kartę, na przykład taką zieloną i co, i ty masz jakąś kartę taką?
Nie mam nic, muszę naprawdę dobierać.
Co to ma być? Ale ty jesteś leszczem, no nie mogę, a ja na przykład mogę zmienić na kolor niebieski.
Naprawdę, skąd ty masz tyle tych kart? Akurat tego koloru.
No widzisz, bo jestem naprawdę mocny i czekaj, ty też masz mnóstwo tych kart. Ej, jak ty się wypstrykujesz z nich?
Ej, wiesz co, Pimpek, teraz dołożę plus 2 karty.
O nie, ja na to nie pozwolę. Teraz ty dobierasz 4, bo ja to odbiłem.
O nie, naprawdę, czemu ja to użyłem? O, to jest serio przypał.
No i widzisz, czekaj, kto teraz wygra? Ja mam 4 karty, jestem tak blisko i ty jeszcze musisz dobrać kolejne dwie. Nie wytrzymam!
O nie, tego jest naprawdę bardzo dużo, nie no, nie mogę przegrać.
A dodatkowo teraz pociągnąłem kartę i znowu dobierasz dwie. Woohoo! Ale to jest super!
O nie, muszę się serio mega skupić, ty nie możesz ze mną wygrać.
Czekaj, Luczek, wiesz, że ja mam zbyt dużego farta, bo znowu dobierasz plus 2 karty!
O, co ja mam teraz zrobić? No nie, ja nie mogę w ogóle grać z tobą.
No wiem, ale wiesz co, ja niestety nie mam w ogóle zielonego koloru i cały czas dobieram tę kartę i dobra, nie wytrzymam, i znowu mam 9, a przecież przed chwilą miałem 3.
Hej, wiesz co, Pimpek, ja teraz tracę te karty.
Czy ty naprawdę dałeś zielony kolor? Ale ja chyba mogę dać ten czerwony, <laughs> i co teraz?
Bardzo dobrze kombinujesz, ale wydaje mi się, że ja będę bliżej wygranej.
Nie ma opcji, patrz, proszę, tylko nie to. O, i muszę naprawdę dobierać karty. Miałem już je tylko jednego koloru, ale czekajcie, dobra, niby mogę zagrać tą, ale znowu muszę dobierać więcej kart, no nie wytrzymam!
Ja jestem serio mega wkurzony, muszę bardziej to przyspieszyć, a ty ile kart dobrałeś?
No widzisz to i wiesz co, zmieńmy sobie kolor na przykład na taki żółciutki, co ty na to?
To jest dobry kolor, akurat go lubię, bo mam dużo kart.
Naprawdę to dobrze się składa, bo ja w sumie też ich troszkę mam, to dawaj, porzucajmy się nimi.
Albo wiesz co, Pimpek, jednak nie, zmienię trochę kolor.
Ej, co ty zrobiłeś? No nie, dobra, ale wiesz co, chyba wiem, jak cię teraz rozwalić.
Przecież nie masz kart tego koloru, na pewno nie możesz mieć ich dużo.
No wiesz co, mam jedną taką kartę, która ci teraz zablokuje, a dodatkowo użyję jeszcze tej karty. I wiesz co, mam jeszcze jedno zablokowanie, dlatego mogę go teraz zagrać i wiesz co, zagrać tą kartę, którą chcę, na przykład taką piąteczkę.
A ja cię w takim razie też zablokuję i wiesz co, nawet ja będę grać teraz, ahaha.
No co Jest, naprawdę ty masz takie dobre karty i czekaj chwileczkę, ty masz już ich 5. Nie mów, że ty ze mną wygrasz, nie może tak to wyglądać!
Muszę trochę dobrać chociaż jedną kartę, no nie!
Co to ma być? Dobra, na pewno mi się uda cię rozwalić. O nie, chyba nie jest zbyt dobrze. Luczek cały czas nawala tutaj i chwila, ja nie mam teraz karty, jaką rzucić. O, muszę ciągle dobierać.
I bardzo dobrze, Pimpek, i dzięki, że wybrałeś zieloną, ahaha, bo ja mam ich dużo.
No co jest naprawdę? Ja mógłbym niby teraz zagrać dziewiątkę, a nie, nie mam żadnej takiej karty, ale o, jak dobrze się składa. Ja bym chciał teraz kolor żółty.
O, dlaczego ty go użyłeś? No nie, ja muszę teraz dobierać.
I bardzo dobrze, patrz na to, tak mi dobrze idzie, mam wszystkie karty jednego koloru, o to właśnie chodzi, zaraz to wygram, no nie gadajcie. Luczek, co ty wyrzuciłeś za kartę?
O, wiesz co, zmiany koloru i pum, takie zmieniłem kolor.
Czekaj, ty zmieniłeś kolor na ten sam, a ja jedyne co to musiałem dobrać plus 5 kart. <laughs> To było takie słabe.
Serio, ty miałeś prawie ze mną wygraną. Dobra, ja muszę się mega skupić.
No wiesz co, nie wydaje mi się, że twoje skupienie cokolwiek w tym da. Ty po prostu jesteś mega słaby. I czekaj, Luczek, ty naprawdę dobierasz mnóstwo kart. Ej, ale zaraz, co to jest? Nie, ja nie chcę dobierać.
Haha, bardzo dobrze, Pimpek, masz plus 5 kart, już masz tyle ich, że nie wytrzymam.
Ja nie mogę z tobą, serio. Dobra, teraz na pewno wyrzucę wszystkie karty tak jak się da. Ja zostanę lepszy w tym Uno, uwierz mi. I czekaj, ty zmieniłeś kolor, dobra, niech ci będzie. Ja w takim razie zmienię na ten może zielony.
Serio, no, używasz dobrych kolorów, ale ja cię teraz przyblokuję i użyję jeszcze raz tego koloru.
No co? I ty jeszcze mi kazałeś dobrać znowu dwie karty? To się po prostu nie kończy, ja naprawdę nie wytrzymam. Ale dobra, nie mam już niestety zielonego. Może byś zmienił kolor, co?
No tak, dawaj, ja może użyję w takim razie niebieskiego.
O, niebieski, no nie jest to jakiś najlepszy kolor, ale niech ci będzie. Dobra, coś tam go mam.
No dobra, w takim razie też go użyję, dawaj, Pimpek.
Ja teraz rzucam 0 i ty, uwaga, ej, czemu ty mnie znowu blokujesz? No, mógłbyś się uspokoić?
Muszę po prostu pozbyć się kart, ja mam ich aż 11.
Dobra, a ja, czekaj, zmieniłem kolor i zaraz, nie no, nie wierzę w to. Ty naprawdę miałeś niebieską czwórkę i zmieniłeś kolor!
Hehe, widzisz to, Pimpek, ja jestem bliżej wygranej, dawaj mi te niebieskie kolory.
Ja nawet nie mam żadnego asa! I znowu muszę ciągnąć kolejną kartę. O, nie mogę z tego, ale patrz, zmieniam kolor na taki żółciutki. I co teraz?
A ja w takim razie zmienię na jeszcze inny kolor i co teraz?
No a co to ma być? Dobra, ja w takim razie zamienię to i uwaga, jeszcze bardziej zamienię kolor. O, ale będziesz mieć teraz przewalone. I co, masz jakąś piąteczkę?
To właśnie mam, <laughs> hehe, dawaj na niebieski kolor.
O, to dobrze się składa, bo ja akurat mam żółtą piąteczkę i co ty na to?
O nie, muszę dobierać więcej kart, ale chwilę, wyleciała mi akurat tego koloru.
No i widzisz, bardzo dobrze, wiesz co, ja ci nie powiem, ale mam bardzo dużo kart żółtych. I czekaj, ty teraz zmieniłeś kolor, ale spoko, ja też mam żółtą siódemeczkę.
A to ja mam w takim razie jeszcze inny kolor i co teraz?
O, dobra, tego nie przemyślałem, ale dobra, w takim razie ja rzucam też siódemeczkę i czekajcie, Luczek ma tylko 5 kart, ej, to jest bardzo mało, ja mam o jedną kartę więcej od niego.
I wiesz co, Pimpek, co ci powiem, że za chwilę będzie chyba uno.
Co? Jakie uno? Nie, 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 tak być nie może, Luczek ma dwie karty, on zaraz wygra!
Hehe, i co, Pimpek, myślisz, że wygram z tobą, czy nie? O no nie, muszę Dobierać.
I bardzo dobrze, teraz masz nagle 4 karty. I czekaj, czy ty zmieniasz kolor? I czy ja muszę teraz dobrać znowu plus 5 kart? No nie wytrzymam z tobą!
Haha, dawaj, Pimpek, teraz ja mam dwie karty.
O, ale mam przewalone, ale za to ja mogę na przykład zmienić twój kolor. I co, ty masz takiego koloru karcioszki? Chyba nie.
No nie, już dobrałem i tyle kart, że normalnie nie mogę.
Chwila, i ty zmieniasz na kolor, o, czerwony. Dobra, to oznacza, że musisz mieć bardzo dużo czerwonego. Może na razie też go troszeczkę powywalam, bo mam trochę tych kart.
Ja też go powywalam, Pimpek, dawaj tego koloru.
Uwaga, a teraz dobierz sobie dwie karty i uwaga, dobra, czuję się troszeczkę bezpieczniej. Przynajmniej Luczek ma teraz trochę więcej kart i na pewno nie będzie mieć uno.
Tak, myślisz tak, Pimpek? Mi się wydaje, że teraz... O nie, nic nie dałeś.
No tak, bo wiesz co, a masz, musisz jeszcze raz dobrać dwie karty, ale czekaj, ty odbijasz mnie, co?
Haha, patrz, plus 7 kart.
I ty myślałeś, że ja nic na to nie mam, bo zobacz teraz na to, ja też mam taką odbitkę i ty dobierasz plus 12 karcioszek!
O nie, ty zaraz ze mną wygrasz, ty masz tylko 3 karty.
No widzisz, jak ja jestem dobry, zostały mi teraz tylko dwie karcioszki, to jest tak mało.
To zobaczymy, ja w takim razie rzucam dwójkę i ja mam zamiar to wygrać.
Nie, Luczek, ja mam ostatnią kartę i teraz proszę, musi być ten kolor, ale nie wiem, czy on na pewno się wyrzuci.
<gasps> Próbuję zmienić kolor, tak, na przykład na zielony, tak, bo ja mam dużo tego koloru.
Naprawdę, Luczek, zmieniłeś kolor na zielony, to wiesz co, powiem ci jedną rzecz, to był najgorszy ruch w twoim życiu, bo teraz wygrałem w to uno.
<gasps>